Witajcie, nazywam się doktor Maria Kmita i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak wdrożyć optymizm natychmiast w swoje życie. Przedstawię Wam dwadzieścia rad, jak zostać optymistą i wytłumaczę dlaczego. Zasada numer jeden. Nie wierz w stereotypy o optymistach. Optymizm jest traktowany często jako naiwność, głupota, a optymista, co tu dużo mówić, przedstawiany jest jako idiota. Słyszymy takie rzeczy jak na przykład optymista budzi się rano i myśli, że żyje na najlepszym ze światów, a pesymista wie, że to niestety prawda. Albo optymista myśli, że cały świat stoi przed nim otworem, a pesymista wie, co to za otwór. Mówi się też, że optymista to jest niedoinformowany pesymista i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest taka, że kiedy patrzymy na świat z nadzieją i wierzymy, że wszystko się ułoży, jest nam po prostu lepiej. Jedną z wielu korzyści optymizmu jest to, że nie marnujemy czasu na rozpatrywanie wielu negatywnych scenariuszy, na przykład, czy przejedzie mnie dziś kombajn, czy mój pies mnie zostawi. Poza tym oszczędzamy energię. Negatywne myślenie wyczerpuje, pozytywne myślenie ładuje. Co mam więcej powiedzieć? Optymizm się po prostu opłaca. Zacznijcie w to wierzyć już dzisiaj. Zasada numer dwa. Traktuj problem jako przygodę. Kiedy pierwszy raz usłyszałam, że można traktować problem jako przygodę, myślałam, że to żart, ale można sobie wdrożyć taki sposób myślenia. Nie każda rzecz, która nas spotyka, jest tragedią. Możemy to interpretować na dwa różne sposoby, albo pozytywnie, albo negatywnie. Niech posłuży nam za przykład tutaj pryszcz porównawczy. Jest to świetna metafora dermatologiczna, ale także pryszcz może reprezentować dowolny problem wagi niezbyt ciężkiej. No więc wyobraźmy sobie, że mamy pryszcza na środku czoła i możemy podejść do niego dwojako, histerycznie e, i dramatyzować, na przykład w ten sposób. O Boże, mam pryszcza na środku czoła, co teraz będzie? Wszyscy go zobaczą, pryszcz rozprzestrzeni się na całe moje ciało, ludzie będą przechodzić na drugą stronę ulicy, żeby ze mną nie mieć kontaktu. To jest jedna, jeden ze sposobów, a drugi sposób to jest myślenie pozytywne. O, mam pryszcza na środku czoła. Dzięki temu cała reszta mnie wygląda przez porównanie o wiele lepiej. Dodatkowo, kiedy się go pozbędę, będę czuć ulgę i docenię bardziej swoje walory.
Czyli każdy z nas ma oczywiście coś takiego jak pryszcz porównawczy i warto pomyśleć o tym w nieco lżejszy sposób, bo dzięki temu zmieniamy naszą perspektywę. Zasada numer trzy. Śmiej się z siebie. Może nie brzmi to zbyt łatwo, ale naprawdę się opłaca. Kiedy śmiejemy się z siebie, nabieramy dystansu do naszych problemów. Jednym ze świetnych sposobów na nabranie dystansu do siebie i swoich problemów jest to, żeby tworzyć memy o swoich problemach. Uwaga, uwaga, wszyscy dorośli. Większość rzeczy, z których się śmiejemy w komediach, sketchach, stand-upach czy memach, to są właśnie problemy życia dorosłego. Tak więc, jeżeli masz jakiś problem, z którym trudno ci jest się oswoić, to co możesz robić, to rzucić na pulpit mema o tym, jak twój problem cię na przykład zdenerwował, albo porównać go do czegoś śmiesznego. Innym sposobem jest rozesłanie memów o sobie i swoich problemach znajomym, najlepiej własnym, i dzielenie się tym z innymi, bo dzielenie się wspólnym śmiechem bardzo, bardzo integruje i solidaryzuje ludzi. I też pomniejsza nasze problemy. Zasada numer cztery. Motywacja zawsze się znajdzie. Jak powiedział Albert Einstein, jeżeli nic ci się nie chce, napij się wody, to będzie chciało ci się siku. Pamiętajcie, że każdy z nas bywa zniechęcony, znużony i po prostu niechętny do pójścia do pracy. Dlatego warto przed wyjściem z domu przypomnieć sobie, co nas motywuje w pracy. Może być to przerwa, może być to urlop, mogą być to ploteczki w socjalnym, może to być satysfakcja klienta lub to, że mamy umiejętności rozwiązywania konfliktów bez specjalnego rozlewu krwi. Innym sposobem jest wyobrażenie sobie, że wchodzimy do pewnego rodzaju gry, o której wiemy, że na pewno ją wygramy. Musimy tylko pokonać potwory, e, wszystkie zagadki rozwiązać, przeskoczyć jakieś przeszkody i wyprzedzić frajera przed linią mety. Dla tych, którzy są rodzicami, najlepszą motywacją do pójścia do pracy jest wyobrażenie sobie, że musieliby zostać z dziećmi, i to własnymi. Zasada numer pięć. Nagradzaj siebie i innych. Wcale nie musisz czekać na koniec roku podatkowego ani na dyplom od szefa, żeby dostać nagrodę i poczuć się docenionym. To ty i twój zespół możecie się nagradzać nawzajem, na co dzień. Sukcesy są różne, małe i duże. Sukcesem może być to, że kierownik dzisiaj nikogo nie opieprzył, albo to, że złodziej podpasek został złapany w alejce z perfumami. To wy możecie stworzyć album z fototriumfami czy dyplomy dzielnego pracownika. To wy możecie sprawiać, że każdy poczuje się docenionym członkiem zespołu i Od Was i tylko od Was zależy, w jaki sposób to zrobicie, ale najlepiej, kiedy dokładnie powiecie, za co i komu jesteście wdzięczni i dlaczego ta osoba zdobywa nagrodę. Nagradzanie siebie i innych pomaga utrwalić pozytywne chwile. Ja szczególnie polecam kupony wdzięczności, czyli bezgotówkowe kupony, które sprawiają, że każdy może poczuć się doceniony. To może być kupon na kawę od szefa albo kupon na pierwsze miejsce w toalecie. Tak czy siak, w ten prosty sposób można się doceniać. Zasada numer sześć. Zmień definicję sukcesu. Sukces to nie tylko pieniądze, dyplomy czy stanowiska. Sukces to przede wszystkim ludzie. Praca to jest jedno z tych miejsc oprócz szkoły i zakładu karnego, gdzie spędzamy bardzo dużo czasu z innymi ludźmi, których na początku w ogóle nie znamy. I nawet jeżeli się nie lubicie, to i tak pracując w tym samym zakładzie pracy macie bardzo dużo wspólnego, więc naprawdę warto to wykorzystać. Im bardziej będziecie zgranym zespołem, tym szybciej będzie Wam mijał czas w pracy. Dlaczego inwestować w ludzi? Bo ludzie nadają się i do świętowania, i do opłakiwania porażek. To z nimi chcesz przeżywać różne chwile, to oni są Twoją siecią wsparcia, więc trzymaj się pozytywnych ludzi jak kurzajka palca. Zasada numer siedem. Podchodź optymistycznie do porażek. Pamiętaj, jeżeli spotka cię coś, czego nie oczekiwałeś, możesz wciąż żyć dalej. Jeśli coś ci się nie udaje, wytłumacz sobie, że to sytuacja tymczasowa i nie ma wpływu na inne aspekty twojego życia. Innymi słowy, ta jedna porażka, to, że coś ci się nie udało w jednej dziedzinie życia, nie oznacza, że wszystko jest złe. Kiedy spotka cię porażka, wytłumacz sobie, że to nie jest twoja wina. Pamiętaj, żeby dzielić się swoją winą z innymi. Śmiało obwiniaj innych i okoliczności. Wiesz, jak wiele czynników wpływa na porażkę, na to, że coś się nie uda? Mnóstwo. To może być nastrój, to może być pogoda, to może być kryzys wieku średniego, menopauza, miesiączka, dojrzewające dzieci, pluskwy, zła komunikacja miejska. W zasadzie każda rzecz może wpłynąć na to, czy osiągniesz sukces, czy nie. Więc nie bądź dla siebie wrogiem, tylko dziel się swoimi porażkami i obarczaj nimi innych i różne okoliczności. Zasada numer osiem. Bądź jak dzik. Idź dalej i ryj dalej. Pamiętaj, nie zatrzymuj się na niepowodzeniu. Po prostu rób, co masz robić i idź dalej do przodu. Kojarzycie, jak w przedszkolu mówią nam, że wszystkim trzeba się dzielić? Tak jest i z sukcesami, i z porażkami. Kiedy dzielimy sukcesy, one rosną, a kiedy dzielimy porażki z innymi, one maleją. Dlatego właśnie potrzebujemy sieci wsparcia.
Sukcesem jest już dążenie do celu. Tak naprawdę droga do celu jest ważniejsza niż sam cel. Kiedy warunkujemy swoje szczęście, czyli mówimy, będę szczęśliwa, kiedy spotkam księcia z bajki, to oznacza, że przez ten cały czas, aż do spotkania księcia z bajki, zakładam, że będę nieszczęśliwa. A nuż napatoczy się Shrek i będzie lepszy niż książę z bajki, nigdy nie wiemy. Dlatego warto z każdego etapu dochodzenia do celu się cieszyć. Kiedy widzimy kogoś z nagrodą za dokonania w dowolnej dziedzinie, możemy być pewni, że milion razy coś spieprzył i tysiąc razy mu się coś wykrzaczyło po drodze. Pamiętajcie, na każdą rzecz, którą spieprzycie, przypada milion rzeczy, których nie udało wam się spieprzyć, bo jeszcze nie mieliście okazji lub nie potraficie spieprzyć wszystkiego. Pamiętajcie, bądźcie jak Frodo, który mimo przeszkód dalej szedł do Mordoru. Zasada numer osiem. Martw się później. Jeżeli lubisz się biczować i umartwiać, wyznacz sobie na to godzinę, na przykład siedemnasta piętnaście do osiemnastej piętnaście. Dzięki temu cały dzień będziesz miał to zmartwienie do przemaglowania z głowy, bo odłożysz je na czas po pracy, co pozwoli ci skoncentrować się na tym, co masz zrobić w pracy i na różnych ważnych rzeczach. Natomiast jeżeli chcesz mielić już swoje e, myśli później, no to masz do tego jakby czas i możesz spokojnie to zrobić w zaciszu domowym. Ta zasada jest bardzo pożyteczna, bo do tego czasu możesz mieć już nowy problem. Najlepsze, co możesz dla siebie zrobić, to być tu i teraz, no chyba że masz w planach osiwieć przed trzydziestką, wtedy jak najbardziej umartwiaj się każdego dnia. Jedną z najbardziej uwalniających prawd o żywocie naszym jest to, że nie mamy kontroli nad większością rzeczy, czyli w zasadzie nie musimy o nich myśleć. Załóżmy, że w nocy nie śpimy, bo boimy się, że spadnie śnieg i myślimy o tym, czy czasem chleb nie podrożeje. Jedyne, czego możemy być pewni, to, że się nie wyśpimy. Cała reszta jest poza naszą kontrolą. Zasada numer dziewięć. Nie myśl, tylko rób. Myślenie jest przereklamowane, męczące i w większości przypadków zupełnie niepotrzebne. Większość rzeczy wydarzy się obojętnie, czy będziemy o tym myśleć, czy nie. Jeżeli wpadasz w pułapkę analizowania danej kwestii na sto różnych sposobów, to warto to przerwać. Jak to przerwać? Zacząć coś robić, na przykład sprzątać pokój, umyć twarz wodą, czy zacząć tańczyć czaczę.
Co ma na celu przerwanie takiego negatywnego myślenia? A to, że będziemy widzieć konkretne rezultaty rzeczy, na których się skupiliśmy. Czyli na przykład będziemy mieć posprzątane biuro i zobaczymy, że to przynajmniej miało sens. Poza tym lepiej jest robić coś, nad czym mamy kontrolę, niż rozmyślać nad rzeczami, nad którymi nie mamy kontroli. Zasada numer dziesięć. Zapisuj swoje nieudane przepowiednie. Często jesteśmy dla siebie złymi wróżkami. Myślimy, zawsze będzie źle coś tam, albo nigdy mi się coś tam nie uda, a często okazuje się, że nie mamy racji. Tak naprawdę wiele historii ma happy ending, wszystko się dobrze kończy i zapominamy o tym. Dlatego warto prowadzić tabelkę a jednak, czyli po lewej stronie wpisywać, jak myśleliśmy, że coś się skończy, że czegoś nigdy nie osiągniemy na przykład, a jak to się skończyło, osiągnęliśmy to i jeszcze byliśmy na przykład zaskoczeni jakimś innym pozytywnym rezultatem. Ja w swojej tabelce mam na przykład: bałam się, że pies sąsiada znów zasra mi ogródek, a jednak nie zasrał ani pies, ani sąsiad. Trzymanie takiej tabelki gdzieś pod ręką jest bardzo pożyteczne, kiedy znów będziemy chcieli być dla siebie złymi wróżkami. Popatrzmy wtedy, ilu rzeczy nie byliśmy w stanie przewidzieć. Zasada numer jedenaście. Pamiętaj, co wprowadza cię w dobry nastrój. Mizianie kota, słuchanie disco polo, a może zapach kebaba. Obojętnie co to jest, warto, żebyś rejestrował, rejestrowała, co wprawia cię w dobry nastrój, bo wtedy pamiętasz, po co sięgać, kiedy jesteś w złym nastroju. To samo jest ze złym nastrojem. Jeżeli coś wprowadza cię w zły nastrój, dokumentuj to i pamiętaj, żeby to omijać szerokim łukiem. Na przykład dobija cię historia e, sąsiada o kolonoskopii. Unikaj kolejnych rozmów z nim. Unikaj czynników, które wprawiają cię w zły nastrój tak mocno, jak alkoholik wody mineralnej. Pamiętaj, że te strategie mogą się bardzo przydać przy regeneracji w miejscu pracy. Na przykład w przerwie możesz robić wiele rzeczy, które poprawiają ci nastrój. Obojętnie, czy jest to oglądanie memów, czy telefon do koleżanki, czy malowanie paznokci, czy picie kawy i inne. Zapamiętaj te rzeczy, które poprawiają ci nastrój i wykorzystaj je w miejscu pracy, żeby się zregenerować w przerwie. Zrób sobie taką listę rzeczy do odhaczenia, które sprawią, że będziesz lepiej się czuł i będziesz miał więcej ochoty na przykład na pracę. Zasada numer dwanaście. Nie poddawaj się. Każdy natrafia na jakiś mur w miejscu pracy i w życiu. Może być to krytyka szefa, brak wsparcia współpracowników, czy dzieci, które w ogóle cię nie słuchają. Tak czy siak, możesz do tego podejść na dwa sposoby. Albo przeskoczyć ten mur, albo położyć się pod nim i płakać.
Wyobraźmy sobie dwóch złodziei, pesymistę i optymistę. Obaj mają obrabować dom, to jest ich miejsce pracy, czyjś dom. No więc czy myślicie, że optymista podda się po tym, jak zobaczy, że drzwi do domu są zamknięte? Nie. On spróbuje wejść oknem, kominem i kanałami. Pesymista natomiast e, spróbuje wejść drzwiami, nie uda mu się i wróci do domu z niczym, podczas kiedy optymista będzie miał cały wór łupów. Łupu. Jakoś tak. I kreatywność. Trudności są po to, aby przetestować naszą wytrwałość i kreatywność. Żeby problemy zniknęły, musimy albo o nich zapomnieć, albo je rozwiązać. Zasada numer trzynaście. Znajdź dobrą lokalizację dla swoich niezbyt dużych problemów. Często mamy problemy wagi lekkiej i chcielibyśmy mieć je gdzieś, ale jak mieć gdzieś problemy? W dupie manie jest dosyć trudne, bo żeby mieć wszystko w dupie, trzeba mieć spełniony jeden zasadniczy warunek. Albo mieć dużą dupę, albo małe problemy. Jednym ze sposobów na posiadanie wszystkiego gdzieś jest wytatuowanie sobie problemów na dupie. Niestety problem z tą metodą jest taki, że wraz z rozrostem dupy rosną też problemy. No i jest to bolesne dosyć i drogie. Tańszym sposobem jest wrzucanie naszych problemów na małych karteczkach do jakiegoś pudełka. Można też tak. Można być zupełnie nowoczesnym i stworzyć sobie folder dupa na pulpicie i tam wrzucać problemy. Folder dupa przyjmie wszystkie problemy w dowolnej czcionce. To zadanie jest szczególnie istotne dla tych, którzy się za dużo zamartwiają, ale najważniejsze w tym zadaniu jest to, żeby przejrzeć te problemy po miesiącu, po pół roku, po roku i wtedy gwarantuję Wam, że z większości tych problemów będziecie się śmiać. Zasada, zasada numer czternaście. Mów komplementy. Jeżeli chcesz komuś powiedzieć komplement w stylu jesteś najpiękniejszą kobietą w tej kuchni albo jesteś nawet czasami dobrym pracownikiem, to lepiej zamknij usta. Jak zamknąć usta? Połączyć górną wargę z dolną. O tak. Czemu ludzie potrzebują komplementów? Żeby poczuć się docenionymi. I jest to dosyć prosta sprawa, mówić sobie nawzajem komplementy. Sprawia to, że motywujemy się nawzajem i czujemy się lepiej, również w miejscu pracy. Nie oszukujmy się, komplementy to też inwestycja w pozytywną komunikację i relacje. I możemy tylko czekać, a niedługo spłynie na Was wielka łaska właśnie za to, że podbudowaliście czyjeś ego. Zasada numer piętnaście. Spróbuj zostać pesymistą na jeden dzień. Może być to ciekawa przygoda. Po pierwsze, będziesz mógł tarzać się w bagnie rozpaczy swojej lub czyjejś i mielić w nieskończoność to, co się wydarzyło w przeszłości, w teraźniejszości i w przyszłości. Po drugie, wszyscy dadzą ci święty spokój, bo będą nadrabiać kilometry, żeby cię omijać. Po trzecie, z kolei będziesz mógł cały czas wymyślać nową apokalipsę. Gwarantuję, że wrócisz po takim dniu na kolanach jako optymista. Zasada numer szesnaście. Zrób coś dla innych. Zamiast potrącać ludzi na pasach, na przykład pomóż im przejść przez jezdnię. Kiedy inni potrzebują od ciebie długopisu lub papierów pracy, podziel się z nimi. Pomóż koledze uwolnić się od toksycznej żony. Zorganizuj dla rodziców swoich lub czyichś przyjęcie. Zaangażuj się w akcję charytatywną lub lokalny festiwal i sztachaj się jak najlepszymi perfumami, tą satysfakcją, którą daje pomoc innym. To daje życiu sens, a my tego potrzebujemy, żeby nadawać naszemu życiu sens, żeby mieć jakieś cele poza pracą. W pracy też możesz angażować się w różne mikroinicjatywy, chociażby żeby poprawić innym nastrój. Może być to organizacja konkursu talentów czy grzybobrania na czas. Zasada numer siedemnaście. Nazywaj sukcesy po imieniu. Bądź autorem swoich sukcesów. Pamiętaj, że to ty się przyczyniłeś do danego sukcesu. Nie mów, że coś się udało. Udać to może się pogoda albo gol naszej reprezentacji. Jeśli poczujesz się właścicielem swoich sukcesów, to będziesz wiedział, że masz kontrolę nad tym, co robisz i będziesz z siebie zadowolony. Staraj się świętować swoje sukcesy, a nie od razu marginalizować je i przechodzić do kolejnych zadań. Oducz się zdań typu mi nie należy się nagroda, ja tak naprawdę nic nie zrobiłem, to tylko moja praca, to nie było nic wielkiego. Pamiętaj, że to twoja zasługa i masz się tym cieszyć. Przyjmij tą chwałę na swoją klatę. Zasada numer osiemnaście. Ćwicz wdzięczność. Kiedy jesteś sfrustrowany, zmęczony pracą, pamiętaj o rzeczach, które cię cieszą w tej pracy. Te obszary, za które jesteś wdzięczny. To może być twój zespół, twoja pensja, twój urlop, bonusy, to może być jakaś satysfakcja, czy jakieś zadania konkretne, które sprawiają ci olbrzymią radość. Na pewno są obszary, które lubisz tak nie do końca, ale zamiast napawać się tym, jak beznadziejne coś jest, można to zmienić. Na przykład wymienić się zadaniami z kolegą, który akurat okazuje się fanatykiem robienia tabelek w Excelu, albo zrobić z tego wyścigi na czas. Kto skończy najnudniejsze zadanie najszybciej. Problemów nie zmienisz, ale możesz zmienić podejście do nich. Jeżeli jesteś sfrustrowany swoim szefem, który ciągle cię krytykuje, wyobraź sobie, że to on musi wykonać twoją pracę. Poczujesz olbrzymią ulgę, a nawet może uśmiechniesz się pod wąsem. Zasada numer dziewiętnaście. Stosuj alternatywne wytłumaczenie sytuacji. Kiedy coś się wywali, kiedy coś pójdzie nie po twojej myśli, coś się wykrzaczy, możesz oczywiście zacząć dramatyzować i snuć katastroficzną wizję wydarzeń i tłumaczyć sobie to jako coś strasznego, ale możesz do tego podejść też w pozytywny sposób. Czyli jeżeli szef każe wszystkim zostać po godzinach i robić jakąś trudną robotę, to oczywiście możesz sobie tłumaczyć, że jest opętany przez szatana i chce was wszystkich wykończyć, ale możesz też zaproponować alternatywne wytłumaczenie sytuacji, na przykład takie, że szef jest zestresowany tym, że nie zdąży przed terminem oddać jakiegoś projektu i będzie musiał zapłacić karę. Wyobraź sobie, że pani z kadr krzywo na ciebie spojrzała. Jasne, możesz sobie tłumaczyć, że na pewno dostrzegła, jak przesyłasz jakiś filmik koleżance w pracy, ale może po prostu ma migrenę i zeza. Każdą sytuację można wytłumaczyć sobie na swoją korzyść. Korzystajcie z tego. Zasada numer dwadzieścia. Ciesz się życiem, najlepiej własnym. Amerykańscy naukowcy odkryli, że mamy tylko jedno życie, więc warto się z niego cieszyć. Oczywiście możemy się cieszyć też z życia innych ludzi. Jedno drugiego nie wyklucza, ale warto też zacząć cieszyć się swoim, no bo nie wiem, kto ma to zrobić. Nie da się tego nikomu podzlecić. Co zrobić, żeby zacząć cieszyć się ze swojego żywota? Zauważać pozytywne rzeczy. Najlepiej je notować. Rozczesałam kołtuna, odebrałam właściwe dziecko z przedszkola, kupiłam na promocji parówki w Lidlu. Może być coś lepszego? Nie. Zapisywanie takich pozytywnych doświadczeń sprawia, że mamy nie tylko wrażenie, ale pewność, że wiele fajnych rzeczy nas spotyka. No i wtedy mamy szansę doceniać żywot nasz. Dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę śmiało piszcie do mnie, dzwońcie i krzyczcie, ale chciałam tylko powiedzieć, że odpowiem tylko na pytania, na które znam odpowiedź. Miłego dnia i życia! Pa!
Chciałam Was jeszcze serdecznie zaprosić na moje różniste kanały. Optymisja na Facebooku, Optymisja jako podcast oraz Poprawczak Nastroju na Instagramie.